Witajcie, drogie ziarenka, drodzy lightworkerzy, moi czytelnicy, słuchacze. Tym razem przygotowałam dla Was część siódmą poradnika Przebudzonego, który, jak wiecie, napisałam 12 lat temu. Jest on nadal bardzo aktualny i potrzebny, szczególnie teraz, kiedy obudziło się tak wielu lightworkerów przede wszystkim. I wasza moc, wasza energia, wasza wiedza jest teraz bardzo, bardzo potrzebna, ponieważ zbliżamy się do kolejnego etapu, gdzie powinniśmy już zacząć faktycznie i konkretnie brać sprawy w swoje ręce, dlatego jak najszybciej postarałam się nagrać tą część, żebyście mieli narzędzie, żebyście mieli świadomość tego, jak możemy przeciwstawić się archontom, co możemy zrobić, żeby nie wyjść znowu na ofiarę w całym tym wcieleniu i w całej tej grze zwanej Matrixem. Więc tutaj teraz w tej części będziecie mieli konkretne narzędzie do pracy. Jest nim właśnie wasza podświadomość, wasza wyobraźnia i po prostu nie ignorujcie tego. To jest bardzo ważna część. Ja wiem, że te pierwsze części są takie popularne, bo są takie kontrowersyjne i właśnie mówią o tym, kim w ogóle są pasożyty umysłu, ale ta część jest bardzo ważna, bo pokazuje konkretne narzędzie i konkretną moc, jaką mamy w sobie, za pomocą której możemy te pasożyty po prostu wygonić z naszej rzeczywistości, nie oddawać im więcej mocy. Dlatego zwróćcie szczególną uwagę przy słuchaniu tej części. I pamiętajcie, że tą moc macie właśnie w sobie, każdy z was, i moc każdego z was jest bardzo, bardzo potrzebna w tym czasie. Na koniec tradycyjnie chciałabym zaprosić te osoby, które potrzebują pomocy, na sesję ścieżki do siebie oraz na konsultacje, do pracy z programami podświadomości, z wewnętrznym dzieckiem, z emocjami, z aktywacją przestrzeni serca. Jeśli są takie osoby chętne do pracy ze sobą, a nie potrafią same dokonać jakiegoś kroku do przodu, tak, w swoim życiu, to zapraszam, chętnie pomogę. Wszystkie szczegóły na temat sesji znajdziecie na mojej stronie ścieżkadriady.19a.pl. A teraz zapraszam do wysłuchania następnej części poradnika.
Poradnik Przebudzonego, część 7. Potęga istoty ludzkiej. Luminous Epinoia. W poprzednich 6 częściach przedstawiłam pokrótce, czym jest Matrix, jakimi prawami się rządzi, kto nim steruje oraz jakie przyświecają mu cele zarówno z perspektywy niższej, typowo ludzkiej oraz wyższej, oglądu duszy. Było to wymagane, aby zrozumieć, dlaczego nasza rzeczywistość wygląda w ten sposób i dlaczego wszyscy zgodziliśmy się na tego typu doświadczenie z perspektywy czysto duchowej. Tym razem przejdę do ostatnich dwóch części, w których spróbuję ukazać, w jaki sposób możemy przekroczyć iluzję rzeczywistości stworzoną przez archontów i ich władcę oraz jak uwolnić się od zastawianych przez nich pułapek, odkrywając drogę do swojej własnej mocy oraz suwerenności. Archonci. Brak zdolności kreacji i wyobraźni. Aby przejść do tego rodzaju rozważań, musimy prześledzić jeszcze jedną ostatnią kwestię dotyczącą cech pasożytów świadomości. W ostatnim wywiadzie z Davidem Icke'iem dla niemieckiej telewizji Bewusst poruszone zostały bardzo istotne informacje odnośnie natury archontów. Zdaniem Davida, według pism gnostyckich z Nag Hammadi, pasożyty mentalne nie posiadają zdolności kreacji oraz manifestacji rzeczy. Jest to dla nas szalenie ważna informacja. Nie tylko zapiski gnostyckie o tym wspominają. Icke utrzymuje, że jego badania nad pozostałymi kulturami na Ziemi także to potwierdzają, a wiedzę tą zawarł w swoich ostatnich książkach. Dlaczego informacje na temat braku zdolności kreacji występującego u pasożytów umysłu są dla nas tak istotne? To proste, ponieważ wynika z tego, że bez naszej zgody i działań w kierunku materializacji rzeczy, kreacje archontów nie miałyby w ogóle miejsca. Zatem z pism gnostyckich ewidentnie dowiadujemy się, że wszystko leży tylko i wyłącznie w naszych rękach. Archonci celowo nauczyli nas myśleć, że jako pojedyncze jednostki nie posiadamy żadnej władzy nad swoim życiem. Zaszczepili w nas poczucie bezsilności oraz niewiarę we własną moc pochodzącą z wewnątrz. Dlaczego? Właśnie dlatego, abyśmy nigdy z tej mocy nie korzystali. W ten sposób przejęli ją całą wyłącznie dla siebie, a my, nieświadomi tego procederu, powielamy schematy indywidualnej bezsilności przez kolejne wieki. Czy mając tego świadomość, chcemy, aby taki stan rzeczy utrzymywał się nadal? David twierdzi, że według pism gnostyckich istoty, które władają Matrixem, są ekspertami w przekształcaniu i manipulowaniu już istniejącymi kreacjami. Natomiast samodzielnie nie potrafią wytworzyć niczego.
Prawdopodobnie jest to związane z ich nieorganiczną, pełną pustki naturą. Stosując prosty przykład, jeśli przekazano by im czystą kartkę papieru, nie wiedzieliby, co z nią począć. Natomiast jeśli kartka byłaby zapisana, natychmiast poczyniliby wiele przekształceń jej treści. Z tego wynika, że jako typowe pasożyty archonci nie są w stanie przeżyć bez zdolności kreacji swoich żywicieli. Ta zdolność jest im potrzebna do tego, aby utrzymywać swoje ofiary w nieświadomości i posłuszeństwie. Jako mistrzowie manipulacji świadomością nieustannie przekształcają wzory naszego myślenia w taki sposób, abyśmy nigdy nie przypomnieli sobie, kto naprawdę posiada moc kreowania rzeczywistości. Inną zdolnością, której te istoty nie posiadają, jest zdolność wyobraźni. Aby stworzyć coś w sposób materialny, fizyczny, trzeba to najpierw wymyślić i zobaczyć w swojej głowie, co wiąże się ściśle z kreatywnością. Istoty te nie są zdolne do takich operacji umysłowych, ponieważ opierają się jedynie na tym, co same znają, a ich świat pozbawiony jest jakiejkolwiek głębi, piękna oraz żywotności. Przede wszystkim jednak pozbawiony jest uczuć i wartości wyższych, a nade wszystko wartości miłości, której nienawidzą ponad wszystko. W naszym przypadku mogą zatem stworzyć coś jedynie za pomocą ludzkiej wyobraźni, która według mitologa Johna Lasha jest nieustannie wykorzystywana przeciwko nam. Ludzkość jest dla nich jedynie nieświadomym narzędziem wytworu ich własnej pokrętnej rzeczywistości, a jest to właśnie system matrixa fizycznego i duchowego, który tak dobrze znamy. Kreuj samodzielnie. Zastanówmy się więc, gdyby archonci zastali na swojej drodze blokadę ze strony naszej świadomości, nie byliby w stanie stworzyć niczego, ponieważ tworzyć mogą jedynie za pomocą naszych ludzkich umysłów, a następnie rąk. Co zatem pozostaje nam w związku z tym uczynić? To proste. Umiejętnie i konsekwentnie nie kreować tego, czego od nas wymagają, a zacząć tworzyć to, co jest zobrazowaniem prawdziwej natury ludzkiej, czyli piękno i harmonię w połączeniu z naturą i wyższymi wartościami, którymi tak bardzo brzydzą się te istoty. Nie chodzi tutaj o jakieś radykalne działania z naszej strony, czyli zamieszki, walkę i sprzeciwianie się w sposób agresywny i radykalny, ponieważ takie zachowanie nadal utrzymuje je przy władzy. Chodzi o uznanie swojej suwerenności duchowej i fizycznej oraz stworzenie przeciwwagi dla ich energii, składającej się z energii szacunku oraz miłości. Kiedy oni robią coś szkodliwego i krzywdzącego nas i inne istoty, zapobiegajmy temu i twórzmy coś, co pomaga, rodzi piękno, kształtuje pokój i harmonię, rozwija dobro w człowieku oraz uszlachetnia jego charakter. Więcej szczegółów na ten temat w ostatniej części poradnika.
Kiedy archonci nie będą mieli za pomocą kogo tworzyć swojej rzeczywistości opartej na energii strachu, ich istnienie na Ziemi stanie się bezcelowe. W momencie, gdy pasożyty mentalno-duchowe stracą swoich żywicieli, nie będą miały na kim pasożytować, a ponieważ same w sobie nie posiadają wewnętrznego źródła pokarmu, będą zmuszone odejść. Lekcja dualizmu i wykorzystywania innych istot na Ziemi dobiegnie końca. Potęga wyobraźni, Luminous Epinoia. Nasza wyobraźnia stanowi jeszcze jedną kluczową rolę w stosunku do pasożytów umysłu. Według interpretacji mitologa Johna Lasha w gnostyckim micie o bogini Sofii została zawarta wiedza o potężnym narzędziu przeciwko archontom. Narzędziem, którego archonci boją się najbardziej, jest właśnie ludzka wyobraźnia. Narzędzie to zostało nam przekazane w momencie, kiedy Eon Sofia zorientowała się o istnieniu archontów, które zagroziło całej jej kreacji, a przede wszystkim nam ludziom. Zdolność ta nazywana jest przez Telestai Luminous Epinoia i oznacza potęga wyobraźni. Jest czymś w rodzaju intencji świadomości, boskiej iskry zawierającej się we wnętrzu każdego człowieka. Zdaniem mitologa, aby uwolnić się spod działania archontów, musimy zacząć używać naszej wyobraźni w prawidłowy sposób, świadomie i na naszą korzyść. Nie możemy oddawać jej w ręce pasożytów, które używają jej przeciwko nam. Przy używaniu tego potężnego narzędzia istotnym jest, aby nie używać go w celu kreowania rzeczy uznawanych za fantastyczne lub takie, które oddają władzę naszemu ego. Aby moc wyobraźni, intencji świadomości zadziałała w pełni, należy kreować za jej pomocą rzeczy, które są realne w zgodzie z naszą planetą Matką Ziemią oraz opierające się na poczuciu harmonii i energii miłości. Wtedy moc dana nam przez Gaję Sofię zostanie wyzwolona i wypędzi z naszego świata mentalno-duchowe drapieżniki. Kraina wyobraźni. Co bardzo ciekawe, odniesienie do potężnej roli ludzkiej wyobraźni zauważyłam znowu w popularnym serialu South Park, o którym pisałam również ostatnio. Twórcy poświęcili naszej wyobraźni aż trzyczęściowy odcinek pod nazwą Imagination Land, Kraina Wyobraźni, w którym oprócz specyficznego humoru można odnaleźć pewne prawdy znane głównie ludziom przebudzonym. Przykładowo stwierdzenie, że człowiek jest kreatorem i to on tworzy rzeczywistość, która go otacza, właśnie za pomocą potęgi swojej wyobraźni. W owym odcinku pada bardzo interesujące zdanie. Nasza wyobraźnia została zaatakowana. Ukazane jest, że świat wyobraźni został zaatakowany przez terrorystów i od tego momentu wszystkie dobre i piękne rzeczy, idee oraz postacie wymyślone przez człowieka są niszczone i zabijane przez okrutne, złe i najciemniejsze kreacje, które zaczynają dominować w królestwie naszej świadomości.
W wyniku zainfekowania naszej wyobraźni wewnętrzna równowaga zostaje zachwiana. Toczy się zacięta walka jasnej i ciemnej strony. Wojna ta rozgrywa się jednak w samym umyśle kreującego człowieka, który nie potrafi zapanować nad własnymi wytworami, tworząc tym samym coraz większy chaos i zniszczenie poprzez swój własny strach. Nie trudno dostrzec tutaj podobieństwo do tego, co opisuje John Lash, czyli używania wyobraźni w nieprawidłowy, szkodliwy nam sposób. Zamiast tworzyć rzeczy piękne i pełne harmonii, tworzymy tragedię, ucisk, strach oraz zniewolenie. Jest to dowód na to, że oddaliśmy swoją moc kreacji w ręce terrorystów, czyli pasożytów świadomości, które odtąd zarządzają naszą rzeczywistością. Dlatego na końcu trzeciej części Imagination Land ukazane jest, jak na tle ostatecznej walki i kompletnego zniszczenia świadomy kreator, człowiek, przywraca wszystko do stanu równowagi i harmonii za pomocą potęgi swojej wyobraźni. Jego czysta, pełna świadomość stwarza wszystko od nowa. Dzięki temu zburzona równowaga zostaje odbudowana, a ciemne i przerażające kreacje odchodzą. Ponownie króluje radość i piękno, ponieważ świadomy twórca znowu przejmuje pełną kontrolę nad swoją mocą. Na końcu pada pytanie, jak tego dokonałeś? Odpowiedź brzmi, po prostu użyłem swojej wyobraźni. Czy nie jest to najbardziej bezpośrednie ukazanie przekazów gnostyckich? Ciężko powiedzieć, czy twórcy serialu Trey Parker i Matt Stone posiadają jakąś głębszą wiedzę na te tematy. Jeśli tak, to pod przykrywką charakterystycznego humoru przekazują ją co bardziej świadomym widzom. Jeśli nie, prawdopodobnie czerpią ją z własnej intuicji, w końcu cała wiedza ukryta jest w naszym wnętrzu. W każdym razie polecam obejrzeć i ocenić samemu. Wszystkie odcinki South Parka dostępne są do obejrzenia w internecie za darmo. Przejmij kontrolę nad swoimi kreacjami. Podsumowując, w każdej sytuacji zawsze posiadamy wybór. Czy wykreujemy kolejną porcję negatywnych doświadczeń pełnych strachu, gniewu, złości lub rozpaczy, czy też przeobrazimy te kreacje, nawet jeśli już powstaną, coś konstruktywnego. Nie każda sytuacja pozwoli nam na pełne i natychmiastowe dokonanie tego przekształcenia, ale pamiętajmy, że nawet jeśli poddamy się negatywnym myślom i stanom na jakiś czas lub choćby na moment, zawsze mamy możliwość przeobrażenia ich w co tylko chcemy. Jesteśmy ludźmi i na co dzień stykamy się z rozmaitymi emocjami, w tym i tak zwanymi negatywnymi, które również stanowią część ludzkiego doświadczenia i jest to naturalne. Nienaturalne jednak stało się przekazywanie im kontroli nad naszym życiem i nami samymi. Zadajmy sobie osobiste pytanie, jak często kreujemy w swoim umyśle rzeczy i zdania pełne piękna i harmonii, a jak często te przeciwstawne? Zastanówmy się nad tym głębiej i zacznijmy obserwować swoje własne myśli na co dzień.
Obecnie na Ziemi króluje rzeczywistość zdominowana przez kreacje pełne strachu, nienawiści oraz wygórowanych potrzeb ego, której twórcami jesteśmy my sami. Czy takiej rzeczywistości pragniemy dla siebie, naszych dzieci i bliskich? Myśli związane ze złością i strachem zawsze niszczą nas od środka. Zamiast budować, rujnują, zamiast jednoczyć, dzielą. Natomiast miłość i przebaczenie posiadają moc leczenia ran, jednoczenia ludzi. Pamiętajmy o tym zawsze. Nie musimy wciąż kreować rzeczywistości opierającej się na strachu, braku zaufania, złości oraz beznadziei, której wymagają od nas pasożyty świadomości. Możemy zmienić wzór zawarty w swojej wyobraźni, przekształcając go w co tylko chcemy. Wystarczy jedynie uwierzyć i zaufać mocy znajdującej się w naszym sercu. Ale o tym szczegółowo w ostatniej części poradnika. Beata Driada Jeleniewicz.